Rok 1683. Na równinach Węgier ziemia drży pod ciężarem imperium. 150 tysięcy ludzi maszeruje na zachód. Armia tak ogromna, że jej kolumny potrzebują 3 godzin, aby minąć jeden punkt. Półksiężycowe sztandary sułtana osmańskiego zaciemniają letnie niebo. Na ich czele idzie wielki wezyr Kara Mustafa Pasha, dowódca najpotężniejszej armii świata. Wyżłobił krwawy szlak przez Bałkany, zostawiając za sobą zdobyte miasta wciąż dymiące. Teraz kieruje wzrok na Wiedeń. Złote jabłko Europy, jeśli Wiedeń upadnie, droga do Niemiec stanie otworem. Jeśli Wiedeń upadnie, drżeć będzie Italia. Jeśli Wiedeń upadnie, rozbite królestwa chrześcijaństwa runą jak kostki domina. Sułtan obiecał Mustafie złote jabłko, starożytny symbol panowania nad światem, jeśli dostarczy mu ten ostatni klejnot. Europa wie, co nadchodzi, a jednak nic nie robi święte cesarstwo. Rzymskie jest słabe, podzielone polityką i dumą. Jego cesarz już uciekł z Wiednia. Francja obserwuje z cienia, niechętna, by pomóc Austrii, swojej rywalce. Włoskie państwa kłócą się między sobą. Protestanci i katolicy wciąż pielęgnują rany po wojnach, które rozerwały kontynent. Wielkie mocarstwa widzą tylko własne interesy. Żadne nie dostrzega przepaści otwierającej się pod ich stopami. Tylko jeden człowiek wierzy, że nadchodzącą ciemność można powstrzymać. Król Jan III Sobieski z Polski. Ma 60 lat, wojownik od młodości, weteran 30 bitew z Turkami i Tatarami. Człowiek wiary tak głębokiej, że przeraża tych, którzy jej nie podzielają. Tam, gdzie inni widzą rozpacz, on widzi obowiązek. Tam, gdzie inni widzą niemożliwe szanse, on widzi rękę opatrzności wzywającą go, by stanął do walki. Jego królestwo jest wyczerpane, skarbiec pusty, jego armia liczy zaledwie kilka tysięcy ludzi, ale jego wiara płonie jaśniej niż słońce. Przez Karpaty wysyła do Wiednia wiadomość: wytrzymajcie, nadchodzę. Nie prosi o pozwolenie, nie czeka na obietnicę zapłaty, po prostu zbiera każdego mężczyznę, który potrafi dosiąść konia i rozpoczyna najdłuższy marsz forsowny w historii Polski. Bo Jan Sobieski rozumie, że są chwile, które przekraczają kalkulacje. Że gdy cywilizacja stoi nad przepaścią, dobrzy ludzie nie liczą kosztów. Oni je ponoszą w połowie lipca. Armia osmańska otacza Wiedeń, 150 tysięcy przeciwko 15 tysięcy obrońców.
Mury są stare, zbudowane w czasach, gdy proch nie potrafił jeszcze kruszyć kamienia. Garnizon jest niewielki, dowodzony przez hrabiego Ernsta Rüdigera von Starhemberga, człowieka o żelaznej woli, który wie, że nie mogą wygrać, a jednak odmawia kapitulacji. Machiny oblężnicze zaczynają swoją pracę. Dniem i nocą grzmią działa. Osmańscy saperzy kopią pod murami, wysadzając bastiony w kaskadach ognia i dymu. Obrońcy walczą o każdy metr muru, każdą godzinę światła dziennego. Wewnątrz miasta czas staje się miarą uderzeń serca i modlitw. Kara Mustafa siedzi w swoim jedwabnym pawilonie, ucztując jagnięciną i miodem, podczas gdy Wiedeń głoduje. Buduje miasto namiotów tak ogromne, że przejście go od końca do końca zajmuje godzinę. Zaprasza zagranicznych ambasadorów, aby oglądali oblężenie jak teatr, jest cierpliwy. Już zwyciężył. Czas i głód są jego sprzymierzeńcami. Jego oficerowie nalegają na szturm, lecz Mustafa odmawia. Po co poświęcać ludzi, skoro głód wykona za nas robotę? Nie spogląda na północ, nie wyobraża sobie, że ktokolwiek byłby na tyle nierozsądny, by mu wyzwać. Cała Europa patrzyła, jak horyzont płonie i wierzyła, że Wiedeń upadnie. Pytanie brzmiało nie czy, lecz kiedy. Miasto umiera po kawałku, dym wisi nad Wiedniem, jak pogrzebowa całun. Ulice są ciche. Poza odległym hukiem armat i krzykami rannych jedzenie kończy się, potem jeszcze bardziej, aż w końcu prawie go nie ma. Ludzie gotują skórzane pasy, żeby zrobić z nich zupę. Szczury stają się rarytasami. Najstarsi i najmłodsi umierają pierwsi. Nie od osmańskiej stali, lecz od głodu. Wody jest jeszcze mniej, choroby rozprzestrzeniają się, czerwonka, gorączka, rany, które nie chcą się goić, a jednak wciąż walczą. Cywile kopią rowy obok żołnierzy. Starcy stoją na murach, trzymając straż. Młodzi chłopcy noszą kamienie do łatania wyłomów. Kobiety ładują muszkiety pewnymi dłońmi. Każdego ranka hrabia Starhemberg wchodzi na wały i liczy wyrwy w murach. Każdego ranka jest ich więcej. Osmanowie wysadzili 3 ogromne dziury w zewnętrznych umocnieniach. Obrońcom zostało 4000 zdolnych do walki ludzi. Utrzymują się już 2 miesiące. Nie mogą wytrzymać wiele dłużej. Starhemberg zapisuje w dzienniku: jesteśmy żywymi duchami broniącymi grobowca, lecz nie poddamy się. Poza murami Kara Mustafa staje się coraz bardziej arogancki. Kupcy rozstawiają bazary między namiotami. Wieczorami grają muzycy. W jego myślach Wiedeń został już podzielony i rozkradziony. Ale coś zmienia się na północy.
Daleko poza liniami osmańskimi gromadzi się armia. Żałośnie mała jak na standardy imperium, lecz porusza się z niezachwianą determinacją. Król Jan Sobieski wezwał każdego sojusznika, który gotów był odpowiedzieć. Książę Karol Lotaryński z 20 tysięcy żołnierzy austriackich i niemieckich. Południowo-niemieccy książęta dokładają kilka tysięcy więcej. A z Polski przez 500 mil gór i burz Sobieski prowadzi swoich husarzy na południe 3000 polskiej kawalerii, najlepszej ciężkiej jazdy, jaką widziała Europa. Rycerze w stalowych zbrojach, które kosztują więcej niż chłop zarobi przez 10 żywotów, to wciąż za mało. Nawet po połączeniu z siłami cesarskimi wystawią ledwie 27 tysięcy ludzi przeciwko 80 tysiącom Osmanów. Liczby są szaleństwem, samobójstwem ubranym w plan wojskowy. Sobieski nie dba o liczby, dba o obowiązek. Pisze do ukochanej żony: jadę ocalić Wiedeń. Jeśli tam zginę, pamiętaj o mnie przed naszymi dziećmi i powiedz im, że ich ojciec umarł, czyniąc to, czego Bóg wymagał. W mieście, gdy sierpień przechodzi w wrzesień, rozpacz osiada jak szron. Mury kruszą się szybciej, niż można je naprawiać. Zapas prochu jest niemal wyczerpany. Osmańskie miny są niemal gotowe. Starhemberg wysyła swojego ostatniego gońca przez linię wroga w nocy 9 września z prostym przekazem: przybywajcie teraz albo wcale, mamy dni, może godziny. W nocy z 10 na 11 września po Wiedniu rozchodzi się plotka jak pożar. Strażnik przysięga, że widział ognie sygnałowe na odległych wzgórzach, inny twierdzi, że słyszał trąby niosące się echem z gór. Ludzie gromadzą się na murach, wytężając wzrok na północ. I tam, tuż przed świtem 11 września, widzą to sztandary, tysiące sztandarów wynurzających się na wzgórzach Kahlenbergu. Dwugłowy orzeł Świętego Cesarstwa Rzymskiego, biały orzeł Polski, chorągwie Bawarii, Saksonii, Frankonii. Armia odsieczy nadeszła. W Wiedniu po raz pierwszy od tygodni rozbrzmiewają dzwony kościelne. Ludzie płaczą otwarcie na ulicach. Nie wiedzą, czy ta niewielka armia zdoła ich ocalić, ale po raz pierwszy od 2 miesięcy wierzą, że może nie umrą sami. Szept rozchodzi się po każdej ulicy, każdym domu, każdym sercu. Polski król nadchodzi. Marsz na południe był modlitwą zapisną w żelazie i woli. Król Jan Sobieski poprowadził swoich ludzi przez 500 mil dzikich ostępów, przez karpackie przełęcze, gdzie letnie burze zamieniały szlaki w rzeki błota, przez lasy tak gęste, że słońce znikało na całe dni, przez rzeki wezbrane deszczem. Poruszali się szybciej niż jakakolwiek armia w historii. 40 mil dziennie, czasem 50, gdy rozpacz pchała ich naprzód, spali w siodłach. Jedli w siodłach. Bo Wiedeń umierał, a każda godzina miała znaczenie.
Husaria jechała na przedzie. Ci legendarni rycerze, którzy stali się mitem jeszcze za życia wojownicy w pancerzach lśniących jak schwytane światło słoneczne. Z ich pleców wyrastały skrzydła z orlich piór, osadzone na drewnianych ramach, nie ozdoba, lecz broń psychologiczna udoskonalana przez pokolenia. Skrzydła sprawiały, że wyglądali większy niż życie, a ich dźwięk to upiorne, gwizdzące ryczenie, gdy 3000 husarzy ruszało w pełnej szarży. Był ostatnim, co słyszeli niezliczeni wrogowie, każdy husarz był władcą wojny. Opancerzony od stóp do głów w stal i kolczugę, niosący 18-stopową kopię z pustego w środku drewna, na tyle lekką, by utrzymać ją pod pachą, a na tyle mocną, by przebić człowieka i jego konia jednym uderzeniem, wszyscy oni byli szlachtą. Mieli ziemię, mieli służbę, tytuły, bogactwo. Każdy z nich mógł pozostać w domu, w bezpieczeństwie. A jednak pojechali do Wiednia, bo honor tego wymagał, bo król ich wezwał. Bo są rzeczy ważniejsze niż przetrwanie. Oni byli ostatnimi prawdziwymi rycerzami Europy. Pod Tulnem król Polski połączył siły z księciem Karolem Lotaryńskim i armią cesarską. Polacy i Austriacy, którzy nigdy nie żywili do siebie sympatii, stanęli teraz ramię w ramię. Żołnierze katoliccy i protestanccy, którzy powinni być wrogami, rozpoznali w sobie braci, bo Wiedeń umierał, a jeśli Wiedeń upadnie, wszyscy oni zginą w swoim czasie. Wiara i chęć przetrwania spoiły ich razem. Dawne nienawiści rozpuściły się, nic nie miało znaczenia poza szarżą, o której wiedzieli, że nadchodzi. W nocy 11 września armia sprzymierzona dotarła do lasu wiedeńskiego. Rozbili obóz wśród drzew, bez ognisk, bez hałasu, ponad szept. O świcie 12 września dowódcy wspięli się na szczyt Kahlenbergu. To, co zobaczyli poniżej, odebrało im dech. Obóz osmański rozciągał się na mile. 80 tysięcy ludzi w idealnym szyku, rezerwy kawalerii liczone w dziesiątkach tysięcy, parki artyleryjskie najeżone spiżowymi działami, półksiężycowe sztandary tak liczne, że wyglądały jak drugie niebo. Między górą a miastem leżała otwarta przestrzeń, strefy śmierci obserwowane przez osmańskie działa. Nawet Sobieski, który widział każdy rodzaj pola bitwy, poczuł ciężar tego, co ich czekało. 27 tysięcy przeciwko 80 tysiącom najlepszych żołnierzy, jakich Osmanowie mogli wystawić. Młodszy dowódca mógłby się zawahać, czekać na lepsze szanse.
Ale Jan Sobieski rozumiał coś, czego Osmanowie nie rozumieli, że pewne chwile w historii wymagają ofiary bez kalkulacji, że odwaga nie jest brakiem strachu, lecz odmową pozwolenia, by strach podejmował decyzję, że gdy zło gromadzi się u bram, dobrzy ludzie nie proszą o lepsze szanse, po prostu płacą cenę, którą nakazuje cnota. Sobieski odwrócił się do swoich oficerów. Jego głos był spokojny, niosąc ciężar absolutnej pewności. Panowie, uderzymy w południe. Husaria poprowadzi, pogódźcie się z Bogiem. Wzdłuż sprzymierzonych linii mężczyźni padli na kolana w modlitwie. Katoliccy kapłani udzielali błogosławieństw, protestanccy kapelani prowadzili hymny. Przez jedną jedyną poranną godzinę nie było między nimi podziałów. Byli po prostu chrześcijanami stojącymi naprzeciw cienia. Husaria sprawdzała zbroję po raz ostatni, dociągała popręgi, testowała wyważenie kopii, szeptała cicho do swoich koni. Niektórzy pisali ostatnie listy do domu, inni po prostu zamykali oczy i oddychali, zapamiętując zapach porannego powietrza. O 11:00 armia rozpoczęła zejście z Kahlenbergu. Najpierw piechota, uderzając w osmańskich harcowników. Potem kawaleria niemiecka rozbijająca skrzydła przeciwnika, Austriacy naciskali od południa. Plan działał, ale zbyt wolno. Zbyt wolno, bo Wiedeń nie mógł czekać. W mieście obrońcy wykonali ostatni wypad, rzucając się na linie oblężnicze w rozpaczliwym, finalnym szturmie. Jeśli kawaleria nie przełamała frontu w porę, miasto miało upaść niezależnie od wszystkiego. Król Sobieski siedział na swoim koniu bojowym na grzbiecie niskiego wzgórza. Za nim 3000 skrzydlatych husarzy ustawiło się w ogromny klin. 3000 kopii opuszczonych jednocześnie. 3000 modlitw wyszeptanych w wiatr. Obok niego jechali jego synowie, Aleksander i Jakub, z twarzami twardymi od determinacji. Król uniósł szablę wysoko, stal błysnęła w słońcu i zaczęła się burza. W południe, 12 września 1683 roku, niebo otworzyło się, nie deszczem, nie błyskawicą, skrzydłami. 3000 polskich husarzy ruszyło z grzbietu wzgórza jak młot rzucony ręką samego Boga. Zaczęli stępem, potem kłusem, rytm narastał, ziemia zaczęła drżeć. Skrzydła na ich plecach chwyciły wiatr i zawyły, brzmiąc jak 1000 nurkujących orłów. A potem ruszyli. 19 000 sprzymierzonej kawalerii podążało za nimi, ale to husaria prowadziła. To husarię wróg zobaczył jako pierwszą. Spadającą ze zbocza jak lawina stali i furii, największa szarża kawalerii w dziejach świata uderzyła w osmańskie linie jak gniew wieków.
Z murów Wiednia obrońcy patrzyli w osłupieniu. Nigdy nie widzieli czegoś podobnego, żywej lawiny spływającej ze zboczy w idealnym szyku, skrzydeł błyskających w popołudniowym słońcu, jak anioły zstępujące na sąd. Osmańska kawaleria ruszyła na przechwycenie. Tysiące sipachów, najlepszych jeźdźców wschodu, weteranów stu kampanii, nigdy wcześniej nie stanęli naprzeciw skrzydlatej husarii. Wytrzymali 4 minuty. Polski klin uderzył w linię osmańską z siłą zapadającej się góry. Uderzenie było słyszalne nawet z murów Wiednia, grzmot stali o stal. 18-stopowe kopie roztrzaskiwały się na kawalerii osmańskiej, zrzucając jeźdźców z siodeł. Husaria nie zwolniła. Przebiła pierwszy szereg, potem drugi, potem trzeci. Każda pękająca kopia była natychmiast porzucana. Jeździec dobywał szabli, wciąż pędził, wciąż zabijał. Za nimi sprzymierzona kawaleria poszerzała wyłom. Osmańska formacja zaczęła pękać. Najpierw jeden oddział rzucił się do ucieczki, potem kolejny, potem cały regiment odwrócił się i uciekł, a potem linia pękła całkowicie. Panika rozprzestrzeniała się szybciej niż jakikolwiek miecz. Osmańscy żołnierze, którzy trwali niewzruszenie podczas oblężenia, odwracali się i uciekali. Jednostki, które nigdy nie cofały się o krok, pędziły w rozsypce. Janczarzy, elitarne oddziały szturmowe, które nie zaznały porażki, próbowali formować czworoboki obronne. Husaria przejechała przez nich jak kosa przez zboże. Król Sobieski był wszędzie naraz. Jego koń bojowy był cały we krwi. Jego szabla czerwona aż po rękojeść. Jego głos wznosił się ponad chaosem. U jego boku walczyli synowie, jak książęta, którymi się urodzili. Prowadził z przodu, bo właśnie to robią królowie, gdy świat się kończy. Kara Mustafa obserwował, jak jego armia rozpada się na jego oczach z jedwabnego pawilonu. Człowiek, który obiecał swojemu sułtanowi podbój Europy, stał nieruchomo, gdy koszmar rozwijał się przed nim. Wreszcie, gdy husaria stała się widoczna w oddali, uciekł. Porzucił swój skarb, swoje mapy, swój osobisty sztandar, złote jabłko przeznaczone dla dłoni sułtana. Wszystko zostawił w szaleńczym pośpiechu, próbując uciec przed furią skrzydlatych jeźdźców. O zmierzchu było po wszystkim. 80 tysięcy żołnierzy osmańskich rozsypanych jak pył na wietrze. 15 tysięcy martwych na polu bitwy, reszta uciekająca na południe w całkowitym chaosie, największa armia, jaką kiedykolwiek zebrał sułtan, zniszczona w jedno popołudnie przez siłę 3 razy mniejszą, Wiedeń został ocalony.
Europa została ocalona. O zachodzie słońca król Jan Sobieski wjechał przez bramy Wiednia. Ulice były pełne ludzi, którzy płakali, kibicowali, padali na kolana. Dzieci wyciągały ręce, by dotknąć jego konia. Kobiety rzucały kwiaty, mężczyźni całowali uprzęże koni husarii. Wyglądali jak duchy, oczy zapadłe od głodu, twarze wychudzone od chorób, ale żyli. Król zsiadł z konia na placu katedralnym, pokryty kurzem, krwią i zmęczeniem ponad wszelką miarę, uklęknął przed ołtarzem katedry świętego Szczepana i wypowiedział słowa, które miały rozbrzmiewać przez wieki. Veni, vidi, Deus vicit. Przyszedłem, zobaczyłem. Bóg zwyciężył. Nie, my zwyciężyliśmy. Nie, ja zwyciężyłem. Nie Polska, Austria czy Niemcy zwyciężyły. Bóg zwyciężył, bo Jan Sobieski rozumiał coś, o czym niektórzy zapominają w gorączce zwycięstwa, że odwaga jest darem z nieba, że siła jest pożyczona z miejsc wykraczających poza ciało, że gdy niemożliwe staje się możliwe, nie dzieje się to wyłącznie ludzkimi rękami. Oblężenie zostało przełamane. Osmański pochód został zakończony na zawsze. Nigdy więcej półksiężycowe sztandary nie zagrożą sercu Europy. Prąd historii, który jeszcze kilka dni wcześniej wydawał się nie do zatrzymania, odwrócił się tamtego wrześniowego popołudnia. A dźwiękiem, który go odwrócił, był grzmot. Grzmot kopyt dudniących po zboczu góry, grzmot skrzydeł śpiewających na wietrze, grzmot ludzi, którzy odmówili pozwolenia, by ciemność zwyciężyła. Wbrew rozsądkowi, wbrew wszelkim szansom, wbrew matematyce wojny i logice rozpaczy, Europa przetrwała, bo pewnego wrześniowego dnia polscy skrzydlaci husarze wjechali w legendę i ponieśli na swoich barkach ciężar cywilizacji. Tego dnia grzmot husarii przetoczył się przez historię, dowód, że odwaga, wiara i jedność mogą odwrócić bieg świata wbrew rozsądkowi, wbrew wszelkim szansom. Europa przetrwała.